Dzień dobry, dzień dobry. Mamy piątek weekendu, początek. Co tu się wydarzyło?
A zaraz będziemy mogli podpinać tam, nie? Zieloną
O, tu jak zwykle z rurek ładnie leci olej, bo jest nieważne, żeby się nie nalało, nie? Przy przewrotkach.
Dywan trzeba
Gdzie dywan? Dywanie trzeba oszczędzać.
Dobra, to co?
Stare
Ściągaj czapkę,
wstępnie zabrudzone szmatki są najlepsze. A tylko że takich nie ma w tej chwili, bo wczoraj nas firma Mewa uratowała i wymieniła nam czyściwo, bo byliśmy już wybrudzeni na maksa. Nie było już czym wycierać. No i dobrze, z rur wszystko powylatuje sobie.
Przygotowuję maszynę do startu.
No, tu został wymieniony właśnie
Jeden filterek muszę znaleźć.
filtr hydrostatu. No, poszedł filtr hydrostatu nowy, olej jest zalany. Teraz maszyna w sumie ma temperaturę taką, jak tu jest w hali, czyli tam pewno z 10-12 stopni, więcej pewno nie będzie miała.
Całe? Jeszcze jeden filterek muszę wymienić.
Jeszcze filterek i dekielek trzeba odkręcić, żeby się zapiąć tym zegarem, nie? Bo tu niestety
Ale tylko filtra się wpinamy.
A czego filtra to tylko ciśnienie sterowania zobaczymy.
No, a tam z tyłu jest.
<clears throat> A główne wyjścia są gdzieś, no nie widzę ich tu.
No zaraz pomyślimy.
Będzie trzeba dekielek odkręcić pewnie, bo tak się nie dostaniemy. A jest to takie, taka ta maszyna jakaś. Ładna jest, ale ja bym czegoś takiego nie kupił. <clears throat> No, tu poszedł też nowy wąż. Dostał otulinkę z plastiku, żeby było to trochę zabezpieczone tu w tym miejscu. No, to będzie dokończone spawanie jeszcze tego masztu, pójdzie na kobyłki i trzeba będzie się przepinać z wytaczarką do wytaczania już w samej tulejach pochwy masztu. No, tu Wam pokażę taki zestaw części, który jakby jest niezbędny przy tej naprawie tej pompy, którą właśnie teraz robię. Sobie zobaczycie. O, tu patrząc od tego, od brzegu mamy zestaw uszczelnień, cylinder, kulka, kulka zwrotna, wał, płytka podtrzymująca kołyska, łożyska, łożysko wałka, tłoczki.
Tak elegancko wygląda tłoczek. Nowy. Podkładka selekcyjna, dwa druty, sworzeń obrotu, zabezpieczenie i sprężyny. Tarcze napinające, podkładki sprężynowe. Różnie na to można powiedzieć. No, ale to jest tak, jak widzicie, taka przegięta podkładka, która się składa się po prostu grzbietami do siebie. Dwie idą grzbietami i jakby dwie idą. O, w sumie dokładnie są składane tak jak teraz tu macie w tym pakiecie. No, także to jest to, co tu widzicie. Następnie tu cały korpus jest nowy, przezbrojone korki. Tu taka jest ciekawostka. Kanały, które muszą być pozaślepiane, to są otwory technologiczne, które musiały być wykonane, żeby wszystkie kanały olejowe połączyć ze sobą tam, gdzie przebiegają pod kątem. Więc jest tak zwany korek zrywalny. Kiedyś stosowali tego typu korek, teraz stosują taki korek. No i się to dokręca z taką siłą, aż się ten korek po prostu urwie. I on jest, jak widać, dwustronny. Można go wykorzystać do zaślepienia dwóch otworów. Więc ten jeden wystarczy zaślepić tu, zaślepić tu i jeszcze później jeden korek pójdzie tu. No, także teraz biorę się za montaż, bo w przyszłym tygodniu będziemy to wszystko montować na maszynie.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against.
Teraz tu zademonstrujemy, jakie oświetlenie jest przy tym merlasku. Nawet jest piękne podświetlenie. Tu, co by operator nogą trafił. Kurde, normalnie szmery, bajery przy tej maszynie. Ale jakie?
Jednej rzeczy nie ma najważniejsze w kabinie.
Jakie?
Radia chyba.
Radia nie ma? Nie no, to po prostu. A włącz kierunkowskaz i stop. Kierunek!
Kurde.
Ło, zobacz! Normalnie Audi!
Ale chyba się popsuł, co?
A tamten? Nie, bo LEDowe jak są, to one szybciej migają, nie?
Nie, też tak.
I te przeloty też są.
Normalnie jestem pod wrażeniem. A światła są superanckie.
Dobra, ładnie, zabezpieczymy.
O, teraz maszyna właśnie jedzie na próby. Wygrzejemy układ, pomierzymy. Teraz był pomierzony przed chwilą na zimnym oleju. Czy na zimnym, no. Tu temperatura otoczenia taka, jak tu mamy w hali, tam około 15 stopni. O, tam będzie można posprzątać, bo się porozlewało podczas wymiany węży pod maszyną. Tak, to jest ładny sprzęcik. No, mamy już ją pomierzoną, teraz jeszcze chciałbym zobaczyć, właśnie teraz wsiadłem, z jaką prędkością da się jechać na dwójce. Mam włączony prędkość ponad 30 na godzinę, kochani. Tu z GPS-a tak mi pokazuje, więc jest prędkość naprawdę okrutna. Ładnie to jedzie. O, tu jest taka ślepa droga, więc jakby pozwalam sobie na takie manewry, bo tu praktycznie nic nie jeździ, bo to jest taka prawie moja droga, nie? Wiecie. No dobra. Mamy tak leciutko pod górkę.
No, tak myślę, że w porywach to do 30, do 32 spokojnie by się rozpędziła. O, ona już jest teraz trochę wygrzana, tam dobre ma 45-50 stopni hydraulika. Fajnie się to jeździ, to nie jest kurde taki umuł do jazdy jak to moje JCB. Także widzicie no. Konstrukcyjnie maszyna przekombinowana, taka no przekombinowana, no to już wam nieraz to mówiłem, ale tak do jazdy, chociaż JCB Agri też jest szybkie na tej skrzyni automatycznej. O, no to zasuwa się bite 35 na godzinę, jak widzicie wysięgnik. Tutaj teleskop nawet nie drgnie, tu żadnego tulejowania żeśmy nie robili przy tym. Tak, widzieliście, były wymieniane tylko te ślizgi w maszcie i te z tyłu zwrotnice były robione. Ja mówię, tak jeszcze nie trzymałem jej na pełnym gazie, ale naprawdę banan na gębie. W kabinie cicho, dużo ciszej niż w tej mojej maszynie zielonej. Ogrzewanie działa podobnie, no sprawnie, tak, u mnie też działa bardzo dobrze ogrzewanie. No jest maszyna wariat. Tutaj właściciel mówił, że ona tak jak widzi górkę, to zwalnia, ale to generalnie jak pod górkę pojedzie maszyna, to ona musi zwolnić, bo opory toczenia się zwiększają i zwyczajnie po prostu pompa wychyla się w mniejszą wydajność i musi maszyna zwalniać, to jest normalne. Jeżeli macie maszyny na hydrokinetyce, działa to dokładnie tak samo, no. Ona nigdy pod górkę nie będzie jechała z pełną prędkością tak po płaskim. Dobra, teraz tu zaprzemy się o drzewo. Zobaczymy, czy ona cokolwiek jest w stanie grzebnąć na dwójce kołami. No nie, tu nie ma opcji. Tu nie ma opcji, kochani. Dobra, mamy przełączone na jedynkę. O kurde. Ludzie.
Na jedynce to jest wariat. Dosłownie jest wariat na jedynce tu. Nie ma nic. Nie ma nic kompletnie do szukania, do grzebania w tym hydrostacie moim zdaniem. Dostała nowy filtr, nowy olej, w hydraulice jest nowy olej. Zobaczcie, jakie dziury wykopałem. I dosłownie grzebnąłem dosłownie chwilkę. Aż korzenie powyrywała tymi ostrymi oponami. No, teraz jest na jedynce. Nawet na jedynce wam powiem, że to jest dość szybki sprzęt. No. Teraz jedziemy na pierwszym biegu. Kurde, jakbym trochę pojeździł, to może bym się do tego Merlo przekonał. No wiecie, no, generalnie z maszynami jest tak, no dopóki się nie psuje, to każda będzie dobra, czy to będzie Manitou, JCB, no. Ja tylko tak ze strony mechanicznej, no oceniam, JCB jest to inaczej zupełnie skonstruowane, moim zdaniem lepiej, ale to odczucia z jazdy to już faktycznie ci, co tym pracują na co dzień, to mogą coś więcej powiedzieć, no. Dobra, to było na tyle. Mam jeszcze zamówioną uszczelkę pod dekiel zaworowy, bo jeszcze będziemy robić luzy zaworowe i właściwie mamy maszynę zakończoną. Baja. Tu teraz jeszcze przed spawaniem pokażemy, jak jest to wszystko odszlifowane.
Tomek.
Jak widać, musimy się trochę poprzemeblowywać, bo się za chwilę na placu nie zmieścimy.
O, taka jcb 411 przyjechała. I dzisiaj zrobimy z nią taką szybką akcję, żeby, że tak powiem, raz, dwa rozpuknąć łyżkę i tam w sumie 10 sworzni z przodu. I tutaj, drodzy klienci, moi widzowie z YouTube'a, od tego JCB, czy od tego drugiego, co robimy, no niestety ten klient, wszyscy klienci są oczywiście ważni, ale ten jest bardzo ważny. Jakby priorytetowy, no. On zawsze działa na zasadzie takiej, że zgłasza jakiś problem, że jest do ogarnięcia, bo i my po prostu za to się bierzemy z marszu. Także dzisiaj na pewno trzeba wyjąć przynajmniej z godzinkę, może dwie warsztatowe, żeby tą maszynę ogarnąć. Ciśnie się?
Tak.
No i maszynka sobie tu po skosie wiedzie. No tutaj wysięg już jest pospawany, wyszlifowany. Wyszło to, kochani, tak. Jeszcze ciepłe. No i teraz to wszystko <clears throat> będzie wywrócone do poziomu. Mam ostatnie przejście tam, w tamtej ramce. Ale bryka maszyna. I po prostu będę się zapinał z wytaczarką na ten wysięgnik. A tutaj maszyny, chłopaki.
Prezes, zapraszam widlaka prowadzić.
Dobra, idę. O, Seba jeszcze widlakiem wiedzie. Tutaj przymkniemy merlaska, żeby mu nie padało na serce.
O co tu chodzi panom?
<clears throat> Zaraz będzie mówić. Zamykałem maskę od Merlo i zobacz.
Teraz?
No.
Mam.
O. Gdzieś tam się lakiernik i szpachlarz nie popisał. Bo się zahaczyłem, o coś się skaleczyłem.
Na dół.
Także jest w ostatni dzień. Róż jeszcze raz.
Także
Tam, patrz, patrz.
no jest przeholowane i to na maksa, nie?
Na dół. Na dół, na dół. Mocno do góry i na dół. Ojej.
To jest przeholowane i to konkretnie. Także na pewno będzie rozbierane, no tam to już tulei to na pewno nie ma śladu po tulejach. Także jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty sworzeń plus tulejki. Czyli to jest taki kawałeczek maszyny, już jest 10 sworzni do wymiany. Jest 10 sworzni do wymiany.
Wyrównaj widno Sebastian i oprę za karetkę na ty.
No to chciałem odkryć i się później dopiero puścić.
Rób co chce. Ja idę na kawę.
Kawę znowu?
Nie. Załóż.
Tutaj te tłoczyska jakie ma długachne.
No. Bo to się popsuć.
No a tak to maszynka odmalowana, odrestaurowana.
Nie, tak to ładnie.
Rocznik to jest 2000, który to jest?
Tak
10.
jedna na drugą tak nałożone te blachy, nie? Nie, to jest do koła.
2010 rok.
O, a tam.
O, z przodu szerokie koła, z tyłu wąskie. Jak w widlaku.
Nie zwrócił uwagi.
No, duża różnica w szerokości jest. No dobra, chłopaki, samo się nie zrobi, musi to rozebrać. <laughs>
Znowu rozbierać.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow
Luz jest?
Tak, tu, tak, żeby się widzowie przyjrzeli.
Nie wiem, czy dam radę ruszyć.
Tak.
O!
Ten luz jest tutaj bardzo mały, ale może jak się ktoś przypatrzy, to zobaczy.
Nie, gdzie nie ma. Nie, nowe tulejki.
Nowe tulejki tylko i sworzeń to tam, wiesz, pod palcem ledwie czuć wypracowanie. Generalnie ten otwór powinien wyglądać tak jak ten. Na tulejki o ściance piątce. Także powiedzmy delikatnie, że
Wyjść.
Rozebrane jedną.
no i tak, <laughs> następne rozebrane
Na drugą halę.
na plac sztywny.
Do składania.
Na plac sztywny.
To musiał czekać.
No takie tam troszkę zużyte.
Trzeba nabrać planu.
Reanimacji tego.
<clears throat> No właśnie, jak to zrobimy?
No to powinny być tulejki, nie?
No tulejki takie jak tu wyżej.
No tam tulejki to jest...
No ale...
Podejrzewam, że dwie i dwie,
Tak, no ale to...
Tulejki to jest najmniejszy problem, tylko ty tulei nie ma.
dwie i dwie takie same.
Nie ma.
Tuleja znikła.
No, tak obciąć. I na to przerobić.
I tam jeszcze jedno otwór.
A tu otwór zrobić.
Trochę będzie krótsze.
Tak patrzę, myślę. A jeszcze ewentualnie myślę, aby zrobić to tak, żeby tutaj ręcznie tutaj wypawać, później założyć wytaczadło, trochę to obrównać, no i wypawać na dwa razy przynajmniej, nie?
Boxing. Wypałeś, nie?
Tylko najgorsze, jak się wypawa taką grubą, to trudno jest lico ładnie wyrobić, nie? By trzeba znowu wytaczarkę, maszynę obracać, żeby... Bo jak zacznie się spawanie tak, nie? To tu ładnie sobie zalejesz, nie? Ale już z tamtej strony nie dolejesz. To by trzeba znowu maszynę przełożyć i dospawać sobie ten kawałek, nie? No to takiego pierdzielenia z tym będzie dużo. I to wszystko to, że to jest po prostu przehalowane. No jakby to było w porę zgłoszone, to by był inny temat.
No tak było, zgłaszam, przeholowałem.
Tak. I w zleceniu było, ma być zrobione, bo 4 stycznia maszyna jedzie za granicę <laughs> na robotę.
Tej tragedii nie ma.
No, trochę czasu.
Czy co, może jechać?
No bez łyżki będzie lżejszy.
No tak.
I luz będzie.
I luzu nie będzie.
A tu właśnie idziemy podejrzeć, jak naszemu Sebastianowi idzie sprzątanie. Jej! I to się chwali.